Cześć! Witam Cię na kolejnym, piętnastym już wykładzie z serii chesscafe kropka p l. Tytuł dzisiejszego wykładu to Niespodzianka. Przedstawię Ci za chwilę partię między Razuwajewem a Kuprejczykiem, graną w Dubnej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Razuwajew rozpoczął ruchem C cztery, Kuprejczyk E pięć. Otwarcie stojące na szachownicy nazywamy partią angielską. Jak widzisz, jest to ustawienie takie jak przy obronie sycylijskiej, tylko odwróconymi kolorami. Skoczek C trzy, skoczek C sześć, skoczek F trzy. Na razie obie strony rozwijają swoje figury. W takich pozycjach skoczki wyprowadzane są w pierwszej kolejności, a pola podświetlane wcześniej na szachownicy są polami, które, po których będzie grała dała, dana strona. F pięć. Kuprejczyk natychmiast atakuje centrum pionami. Zaraz pogoni skoczka z pola F trzy i wyprowadzi skoczka G osiem do gry i rusza natychmiast do ataku. D cztery. Razuwajew odpowiada prawidłowo. Kontra w centrum. Nie chce dopuścić do tego, aby jego przeciwnik bezkarnie się rozpychał po szachownicy. Kuprejczyk gra to, co postanowił, E cztery. Jednak cofnijmy się na chwilę. Co by było, gdyby Kuprejczyk zabił pionem? Branie pionem na D cztery nie jest takie dobre, gdyż oddaje centrum, a pion F pięć będzie teraz bardzo osamotniony, a dodatkowo pozycja czarnego króla pozostanie trochę niestabilna. Skoczek D cztery, skoczek F sześć. Pozycja jest niby symetryczna, ale biały ma odsłoniętego hetmana, a to dobrze, a czarny natomiast ma odsłoniętego króla, a to może być troszeczkę niebezpieczne. Dlatego też w tej pozycji Kuprejczyk zagrał dobry ruch, E cztery. Razuwajew zagrał goniec G pięć, od razu atakując hetmana i wymuszając jakieś zasłonięcie się. Razuwajew po chwili namysłu zagrał D pięć. Odpowiada dokładnie tak samo. Na zabicie skoczka odpowie zabiciem skoczka. No to czarny bije, biały bije. Goniec, pionek bije na polu G dwa. I zatrzymajmy się na chwilę w tej pozycji. Razuwajew poszedł na ten nie do końca poprawny wariant, ponieważ widział coś takiego. Goniec G dwa, no i lepsza pozycja jest dla białych. Jego dwa gońce będą teraz mocno naciskać po diagonalach przeciwnika. No i wszystko dobrze by wyglądało. Tylko dlaczego powiedziałem, że ten wariant dla białych jest niepoprawny?
Dlatego, że po tym biciu i szachu biały liczył się z tym, że czarny musi odbić, no i goniec z pola F jeden zabije pionka na polu G dwa. Tak jak pokazałem przed chwilą. Ale w tej pozycji Kuprejczyk zagrał ruch, który zwalił z nóg przeciwnika. Zagrał skoczek D siedem, oddający w jednym ruchu hetmana za gońca. Więc jedyne, co teraz może zrobić biały, to zabić hetmana, po czym następuje bicie pionem wieży i nagle okazuje się, że czarny ma wieżę więcej i zupełnie wygraną pozycję. Zaskoczony Razuwajew nie zamierzał się poddać, nie mogąc uwierzyć w to, co się stało. Przecież takie numery no, jeszcze się nie zdarzały. Jest to pierwsza partia z takim, z taką właśnie zagrywką. Dlatego też Razuwajew zagrał gońcem na C siedem, ratując swojego gońca i piona zarazem. Nastąpiło hetman C sześć, no i po kilku jeszcze bezsensownych już w zasadzie posunięciach biały skapitulował. Dziękuję Ci za uwagę i zapraszam Cię do oglądania kolejnych wykładów w naszym wykonaniu.